Witam w serii książkowej. Dzisiaj książka nie o roślinach rosnących na zewnątrz, tylko o roślinach rosnących w pomieszczeniach, o kwiatach doniczkowych. Szczęśliwe rośliny, praktyczny poradnik o zasadach pielęgnacji ponad stu kwiatów doniczkowych. Ten bogato ilustrowany poradnik to doskonała lektura dla wszystkich, którzy chcą jak najlepiej zadbać o swoje domowe rośliny. Znajdziesz tu wiele przydatnych informacji od doboru oświetlenia i ziemi doniczkowej, przez podlewanie i karmienie, aż po rozwiązanie najpopularniejszych problemów oraz wskazówki dotyczące rozmnażania i powiększania roślinnej rodziny. I tak w pierwszej chwili zastanawiałem się, czy liczba sto tutaj właśnie tych kwiatów doniczkowych to troszkę nie za mało, no bo przecież wybór takich roślin pokojowych, doniczkowych jest przeogromny. I dałem tą książkę tutaj swoim domownikom, zresztą właśnie o tych domownikach, z myślą o tych domownikach ta książka była kupiona. No i okazuje się, że rzeczywiście tutaj domownicy sprawdzili i te kwiaty, które mamy właśnie tutaj w domu, rzeczywiście autorka w tej książce zawarła, czyli można powiedzieć, że jednak autorce udało się tutaj umieścić powiedzmy chyba te sto najpopularniejszych kwiatów właśnie doniczkowych. Zresztą zobaczcie, jak wygląda spis treści i jakie tutaj właśnie rośliny doniczkowe autorka w książce umieściła. Ale zanim książka przejdzie właśnie do tych stu kwiatów doniczkowych, jak widać było w spisie treści uszeregowanych alfabetycznie, to mamy taką krótką część, można powiedzieć ogólnoporadnikową, czyli między innymi o wyborze stanowiska właśnie dla kwiatów doniczkowych, także o wyborze odpowiedniej gleby, co wsypać do doniczki, o podlewaniu, o nawożeniu i znalazło się również tutaj miejsce na właśnie problemy z kwiatami doniczkowymi. Taka przydatna tabelka, można powiedzieć w takim ogólnym ujęciu. Tutaj przykładowo wygląd roślin i możliwe przyczyny, co się z naszymi kwiatami dzieje. Na przykład ciemne plamy na liściach mogą świadczyć o poparzeniu słonecznym, za dużo wody, za mało wody, zmiany grzybicze na liściach, czy też właśnie czerwce. Znalazła się też tabelka właśnie ze szkodnikami. No i na koniec jeszcze o przesadzaniu właśnie roślin doniczkowych, właśnie taki krótki poradnik. A dalej mamy część właściwą książki, czyli właśnie poradnik o uprawie tych stu kwiatów doniczkowych. Zobaczmy może na przykładzie, jak to wygląda. Niech będzie popularna Sansevieria, czyli wężownica. I tutaj mamy krótki właśnie opis tej rośliny, jak wygląda, też skąd właśnie wzięła się potoczna nazwa język teściowy. I tutaj jakieś krótkie miejsce na notatki.
Kiedy przyniosłem Cię do domu, co w Tobie pokochałem od samego początku, ważne etapy rozwoju. No i oczywiście miejsce opisane tutaj jest, jak właśnie tą roślinę pielęgnować, jakie stanowisko dla niej przeznaczyć, na przykład od wiosny do jesieni lubi jasne, pośrednie lub rozproszone światło, w jakiej temperaturze Sansevieria czuje się najlepiej, w jakim podłożu również najlepiej ją uprawiać. Dalej mamy o podlewaniu, o nawożeniu. Wężownica powinna jeść z umiarem od wiosny do końca jesieni, raz w miesiącu podawać jej zbilansowany, rozcieńczony o połowę nawóz. W zimie, kiedy odpoczywa, zaprzestań nawożenia. I później jeszcze jakieś przydatne informacje typu właśnie, że Sansevieria oczyszcza w powietrze w pomieszczeniach. Dalej mamy tutaj ciekawą odmianę właśnie Sansevieria cylindryczna i właśnie krótki opis tej odmiany. No i jak taką Sansevierię własnoręcznie sobie rozmnożyć. Podziel roślinę na mniejsze fragmenty wczesną wiosną, kiedy przyrost osiągnie długość co najmniej piętnastu centymetrów. I tak właśnie ta książka, ten poradnik tych stu kwiatów doniczkowych właśnie wygląda. I w tej książce trochę brakuje mi właśnie zdjęć tych stu kwiatów doniczkowych. Jak widać, są same ilustracje. No bo o ile właśnie kupujemy gdzieś nowe kwiaty doniczkowe, przynosimy je do domu, to raczej nazwę tych kwiatów znamy. Jeśli jednak te kwiaty już na przykład od kilku lat uprawiamy, no i gdzieś to powiedzmy tą nazwę tych roślin zapomnieliśmy, no to odnalezienie tych właśnie kwiatów w tej książce może być troszkę utrudnione, chociaż jak widać autorce tutaj ilustracji dość dobrze udało się właśnie te kwiaty na tych ilustracjach odwzorować. No ale to taki mały szczegół. Poradnik bardzo przydatny i tak jak wspomniałem, domownicy bardzo sobie tą książkę właśnie w tej chwili chwalą. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.